Uprawa pasowa zyskuje coraz więcej zwolenników. W odróżnieniu od metody tradycyjnej pozwala na spulchnianie wąskiego paska gleby, nawożenie i siew podczas jednego przejazdu. Czy warto pokusić się o zastosowanie tej technologii? To pytanie zadaje sobie coraz więcej rolników. Dlatego firmy Syngenta, Czajkowski oraz Pfeifer und Langen porównały oba systemy uprawy, a wyniki doświadczenia przedstawiły podczas spotkania w Sokołowie na Kujawach.
Pod względem plonu obydwie, obydwa systemy wypadły podobnie. W żargonie naukowym mówimy statystycznie wyniki były porównywalne. Pod względem ekonomicznym, jak wykazują analizy ekonomiczne, uprawa pasowa jest bardziej opłacalna.
Wśród największych korzyści stosowania technologii striptill wymienia się przede wszystkim wyższy plon korzeni i krótszy czas pracy, ale to nie wszystkie zalety tej metody.
To jest przede wszystkim olej napędowy, którego wypalenie kosztuje nie trzy pięćdziesiąt czy cztery złote, tylko powiedzmy cała amortyzacja sprzętu, obsługa ludzi, czyli wszystkie koszty związane to około to jest dwadzieścia złotych wypalenie jednego litra, a tych litrów przy uprawie pasowej nie jest mniej, to raz. I przede wszystkim organizacja czasu, bo na pole jedzie tylko jeden operator, jednemu operatorowi się tłumaczy jaki skos, jaka głębokość, jaki nawóz, jaka prędkość, wszystko jest razy jeden, nie razy trzy, cztery lub pięć razy.
Decydując się na uprawę pasową, należy pamiętać, że wymaga ona odpowiednio przygotowanego pola. Okazuje się bowiem, że największym problemem tego systemu jest fitotoksyczność, która może spowodować poważne obniżenie obsady. Czy da się tego uniknąć?
Tego się nie da ustrzec. To po prostu trzeba wiedzieć o tym, że przy uprawie pasowej prawdopodobieństwa pozostałości środków ochrony roślin w stosunku do uprawy tradycyjnej są większe niż w uprawie orkowej, z tytułu tego, że nie następuje w uprawie pasowej mieszanie gleby i z tego tytułu następuje gromadzenie substancji aktywnej przy powierzchni, jeżeli wystąpią warunki sprzyjające.
Z kolei zdaniem Macieja Czajkowskiego, wieloletniego praktyka uprawy pasowej, fitotoksyczności można uniknąć, odpowiednio planując zmianowanie.
Rolnik, który planuje uprawę w przyszłym roku, czyli planuje cały płodozmian na kilka lat, on musi wiedzieć, co na tym polu będzie rosło za rok. Czyli rok wcześniej pryszy takimi środkami, które pozwalają, nawet czy wymarznie, czy coś, żeby tych po prostu pozostałości nie było w tej glebie, czyli roślina następcza w uprawie pasowej się nie męczyła, bo wiadomo, ona nie jest odwracana do góry nogami.
Przybyli na pokazy rolnicy mieli także okazję zapoznać się z najnowszymi odmianami kukurydzy firmy Syngenta.
W bieżącym sezonie firma Syngenta zaoferowała Państwu dziewięć nowych odmian dostępnych na rynku polskim, w tym między innymi odmianę Talizman. Odmiana ta charakteryzuje się wysokimi plonami ziarna, zarówno w badaniach rejestracyjnych w Polsce, ale także w Niemczech oraz w Austrii.
W Polsce w tym roku myślę, że po raz kolejny potwierdzi swój wysoki potencjał plonowania. Roślina świetnie nadająca się na stanowiska zimne, wolniej nagrzewające się wiosną. Roślina o dosyć dynamicznym, szybkim starcie.
Na poletkach doświadczalnych rolnicy mogli także ocenić działanie najlepszych rozwiązań w ochronie herbicydowej kukurydzy. Wielu plantatorów zainteresował nowy preparat firmy Syngenta, który bardzo szybko zwalcza chwasty. Doradcy przekonywali, że wystarczy jeden zabieg, by utrzymać czyste pole aż do końca wegetacji.
Jest to preparat Elumis Forte Pack. Stosujemy go między drugim a czwartym liściem kukurydzy. Jest to optymalny termin, gdyż wtedy część chwastów już wyszła, część chwastów będzie dopiero wychodzić. Preparat trójskładnikowy, który zarówno zwalczy te chwasty, które już wyszły, oraz będzie dobezpieczał plantację przed, przed wschodami kolejnych chwastów. Preparat także bardzo bezpieczny dla kukurydzy.
Swoją wiedzę mogli poszerzyć także plantatorzy buraka cukrowego. Na poletkach doświadczalnych Syngenta zaprezentowała im nowe, odporne na chwościka i suszę odmiany.
Kontenta to jest nowość, która zaistniała bardzo dobrze w roku ubiegłym podczas suchego roku, ponieważ ta odmiana jest nisko, o niskiej wrażliwości na suszę, to znaczy, że dobrze gospodaruje wodą i dobrze plonuje przy deficycie wody. Druga odmiana to jest Armesa. Ta odmiana jest zarejestrowana właśnie z listy europejskiej. Jest to odmiana bardzo zdrowa i o dużym plonie korzeni, jak i cukru. I tutaj jeśli chodzi o odporności na rizomanię, jeśli chodzi o chwościk, to są, to jest zdrowa odmiana.
Prawdziwym utrapieniem producentów buraka cukrowego są choroby grzybowe, a wśród nich najtrudniejszy do zwalczenia chwościk i mącznik prawdziwy. Dlatego prezentacja nowego fungicydu Armure wzbudziła tak duże zainteresowanie. Okazuje się, że w walce z tymi patogenami daje on świetne rezultaty.
Są to dwie substancje aktywne, difenokonazol i propikonazol. Do tej pory te substancje nie były stosowane w buraku cukrowym w Polsce, a więc możemy założyć, że nie ma na te substancje aktywne odporności na chwościk. Stąd powinny działać dobrze. Mało tego, są to substancje o działaniu zapobiegawczym, jak i interwencyjnym. Co nam to daje? Daje to, że możemy stosować na pierwszy zabieg, kiedy liście są jeszcze czyste, ale także na kolejne zabiegi, kiedy już ten chwościk w jakimś tam procencie wystąpi na tych liściach.
Po takiej dawce wiedzy rolnicy z pewnością będą mieli o czym rozmyślać. Za rok wrócimy tu z kamerą, by przekonać się, ilu z nich wypróbowało technologię striptill na swoim polu i jakie osiągnęli rezultaty.